Witamy w Akademii Szopenerii. Dziś okno otwierane Lewmar. Wymiar 176 na 323. Otwieramy. I co mamy? Śrubki do montażu długości 25 mm. Ja może to tak pokażę. Tutaj mamy taką osłonę, którą trzeba dopasować w zależności od grubości ścianki montażowej. Samo okno, które wygląda w ten sposób, ale to tutaj odłożę. I tutaj mamy oczywiście ramkę, która jest potrzebna nam do prawidłowego montażu. Spróbujemy to otworzyć. Nie wiem, czy się uda tutaj tak łatwo bez jakby montażu, bo one zawsze działają. O, przyklejone było, wiadomo. Trochę świeżości. O, tak to wygląda. Jest regulowany na zawiasach, czyli jakby nie opada. One są dosyć sztywne. Prawdopodobnie można regulować tę siłę tutaj na zawiasie. Tak to wygląda. 176 wysokości, 323 mm długości. Ja może jeszcze zmierzę, bo czasami ktoś pyta o to, jak to wygląda w środku. Oczywiście to jest uszczelka, więc ten wymiar nie będzie taki prawidłowy, ale to jest gdzieś w granicach 200, tutaj przyłożę, 200, 250 mm długości na jakieś 105, 105, 107 wysokości. Oczywiście po otworzeniu. Słuchajcie, zapraszamy do sklepu Szopeneria po takie lub oczywiście po inne, bo mamy bardzo dużą ofertę luków, zresztą nie tylko luków zamykanych, otwieranych, Lewmara i innych firm. Zapraszamy, pozdrawiam.